Cześć, siemanko, tutaj squido i zapraszam już na ostatni odcinek Sky Islands. W tym odcinku zostało jeszcze jedno zadanie. Tak. Stwórz TNT i zniszcz całe życie na tym świecie. Czyli wysadzę wszystkie kulki w tym odcinku. A skąd wezmę tyle TNT? Z trybu kreatywnego oczywiście. Więc zaraz tam przełączę najpierw. Od razu was przeproszę za to, że słyszycie teraz kosiarkę w tle, no ale moi sąsiedzi koszą trawę. A propos moich sąsiadów, to możecie sobie zobaczyć filmik, oni też nagrywają. Więc polecam oglądnąć, naprawdę śmieszne są i ogólnie fajne.
Adaś, ale na naszej klasie wszystko jest. Patrz.
Dobra, może to zrobię, tak? Z tym się muszę jeszcze zastanowić, ale fajny mam kilo. To jest naprawdę spoko. Jeszcze jeden tor tutaj mam. Okej, no to go użyję. Nie wiem, jak rozwiązać ten problem tutaj. Może po prostu nie byłoby tutaj tego. Całkiem ciekawy pomysł. <laughs> Tylko te drzwi później by tutaj nie miały sensu. I tak ten świat będę wysadzał i tak, więc to nie ma żadnego sensu w tym, aby teraz tworzyć różne struktury. A może jest sens. Pobawię się, ponieważ lubię takie rzeczy. Tak, więc idę po więcej tego niebieskiego lapisu, lazurytu. Lazuryt, o, polska nazwa. <laughs> Portal Netheru. To się wszystko pięknie tutaj prezentuje. Myślę, że jeszcze tylko górę jeszcze zrobię. To już mogę zniszczyć.
Więcej tego. Okej, chyba wystarczy. I teraz muszę coś z tym zrobić. Tak może wystarczy. No, tak właśnie będzie to wyglądać. I tutaj oczywiście dalej to pójdzie. Aż tutaj, a tutaj. Tutaj tak właściwie to by się przydały jeszcze te takie tory. Teraz muszę jeszcze to przemyśleć trochę. Redstone, złoto. Nie wiem, czy to wytrzyma. Wiadro jest, ok, o to chodziło. Myślę, że to całkiem fajnie wygląda. Jeszcze tylko tutaj, o, łóżko przeniosę. Na przykład w to miejsce. Teraz będzie dużo lepiej. To jeszcze mogę tutaj tak naprawić, aby lepiej wyglądało. I jeszcze jest jedna rzecz. Właśnie tory. Tory te się tworzyło w taki sposób. Jeśli dobrze pamiętam i pamiętam dobrze. Okej, no to teraz gdzie jest wagonik? O nie. Do tego to się w ogóle nie spodziewałem, że nie będę wiedział, gdzie jest wagonik. Ups. Chciałem się pozbyć tutaj tych torów, ale coś nie wyszło. A tutaj wstawić zwykłe tory. Może powyrzucam tutaj trochę tych rzeczy.
Tak. I jeszcze by się przydało trochę. Kurczaki tam są. Nie no, teraz te skrzynki tak otwieram. Przydałyby się zwykłe tory, a do zwykłych torów jest potrzebne żelazo. 6 żelaza. Drewna też się pozbyłem niepotrzebnie. Okej. Tyle torów na pewno wystarczy. Tutaj to zniszczę, ponieważ tutaj dałem trzcinę, bo chciałem, aby szybciej mi rosła, a teraz już mi do niczego nie jest potrzebna ta trzcina i bardziej by mi się przydało tutaj melony. Inne takie. Dobra, ale teraz jeszcze jest potrzebny wagonik i ja nawet nie wiem, gdzie on jest. Gdzieś tutaj powinien być, ale zniknął. Więc to jest trochę dziwna taka sprawa ze znikającym wagonikiem. Naprawdę nie wiem, gdzie on jest. Więc pójdę po <laughs> żelazo i zrobię jeszcze jeden. Okej. Dobra. No to pora przetestować, czy wjedzie pod górę. A jeśli tak, to okej, zostaje. Taki system kolejek jest jak najbardziej ok. Więc tak to zostawię. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o kolejki i przebudowę tego tutaj całego mojego systemu. Jajko na górze jest. Wszystko jest tak, jak chciałem, jest ok. Jednym słowem i chyba tak to zostawię po prostu. Ponieważ no nie mam co już robić tutaj.
Więc widzimy się już na trybie kreatywnym. Tak, właśnie tam. Tak jak to już wcześniej zapowiadałem, jestem na trybie kreatywnym i mam jedną taką rzecz, którą chciałbym wam ogłosić, więc stanę sobie tutaj tak na środku. Nie tak. Do tyłu trochę. Więc jeśli chcecie sobie zagrać na tym świecie właśnie, to w opisie macie link do pobrania właśnie tego świata, tego zapisu świata, save'a tak zwanego. I to odpalacie i gracie. Zanim to ja jeszcze zniszczę. Bo właśnie biorę teraz TNT. To mi się już nie przyda. I spróbuję coś wysadzić. I mogę jeszcze latać. Latanie jest najlepsze. Ale dobra. Zwykłe TNT kontra... Uwaga, nie, zwykłym TNT zajęło mi to wieczność. To jest mod Industrial Craft, na którym będę grał, a to jest właśnie bomba atomowa. Ona jest nie do porównania z niczym. Ona jest milion razy silniejsza niż takie zwykłe TNT w Minecraftowe. Wystarczy jak tam tylko jedno na wyspę. Zobaczycie, jakie będą tego efekty. Owieczki, zginiecie. Zginiecie przy wybuchu bomby atomowej. Następny dam na tej wyspie tutaj. Ja no, mógłbym tego więcej dać, co by było jeszcze tak większy wybuch by był. No to porozkładam więcej. Na pewno jedno takie by wystarczyło, aby to wszystko zniszczyć, ale dam więcej. Dam jeszcze tutaj. Ciekawe, czy na to działa właśnie taka armata, by z tego można było zrobić taką armatę właśnie i <laughs> to by miało bardzo ogromny zasięg. Dobra. Tutaj wystarczy jedno TNT. To nie jest TNT, to jest bomba atomowa, która wszystko zniszczy. Tutaj wystarczy jedno. Jeszcze się zastanawiam, gdzie by tutaj dać, skoro i tak to wszystko się zniszczy.
Tutaj mogę jeszcze dać. Muszę uważać, aby <laughs> z daleka od pochodni to dawać. Może wam to pokażę, gdy już będę miał to gotowe całe, ponieważ to mi może trochę czasu zająć, zanim to wszystko tą bombą atomową tą ją wszędzie rozłożę. Trochę mi czasu to może jednak zająć. Wszystko jest porozkładane i gotowe do odpalenia. Właśnie wam pokażę, co tutaj wszystko zrobiłem, jak to zrobiłem, wszystko tutaj. Wszystkie te bloki na 100% zostaną zniszczone. Jeśli wiecie, jaką ta bomba ma moc, no to na pewno wiecie, że wszystko, łącznie z tym, nawet nie wiem, po co ja dawałem aż tak dużo, skoro no 10 takich bomb by rozwaliło cały górniczy raj, więc nawet chyba mniej. Ale 10 to na 100%. Więc ja <laughs> na pewno będę miał lagi i to tak ogromne, że nie wyobrażam sobie tego nawet. Ale na pewno wszystko zostanie zniszczone. Tego to mogę być pewien. Chwila, co mogę zrobić, aby mieć mniejsze lagi? Oczywiście tutaj sobie zmniejszę odległość renderowania na 1000. No i chyba tyle. Zaraz będziemy w domu. I z tego miejsca kończę tą serię. Dzięki, że oglądaliście. Dzięki, że klikaliście łapki w górę. Dzięki za wsparcie i za wszystko jeszcze raz dzięki. Zaraz wam pokażę nawet, jak ta jedna bomba zniszczy całe tutaj wszystko, co mam. Więc nie wiem, czy jeszcze uda mi się jakoś z wami pożegnać, więc wiem, co przetrwa. Bedrock przetrwa wszystko. Więc przyszedł ten właśnie moment. To są ostatnie sekundy przed wybuchem. Uwaga! Zaraz wybuchnie. Nie. <laughs> A, było słychać. O nie, widzicie? To jest jedna bomba. One właśnie tak wybuchają. Nie. 7 FPS-ów. Widzę coś?
Kurczę. Naprawdę dziwna sprawa. Bo jeszcze kolejne wybuchają, a tu jak już słyszę kolejne inne takie. Tego jest naprawdę cała masa. Więc to trochę potrwa, zanim to wszystko wybuchnie i mój komputer tego nie wytrzymie niestety. Wybaczcie, ale tak niestety to jest, że mam teraz 0 FPS-ów. Mam nadzieję, że słyszycie mnie chociaż dobrze, chociaż tyle. O, właśnie wszystko zniknęło. I taki właśnie powinien być efekt tego TNT. Ono chyba tam w tle jeszcze wybucha. Więc zanim całą mapę zniszczy, to trochę potrwa. Więc ja się z wami już pożegnam. Wow. Dzięki jeszcze raz za wszystko. I do zobaczenia w kolejnych seriach. Mam nadzieję, że przyjemnie się oglądało tą serię, bo mi się bardzo przyjemnie oglądało. I pozdrawiam was. Cześć. Jej, kiedy mi odlaguje komputer? Ale takie było ostatnie zadanie. Do zobaczenia.